Księga Rodzaju, rozdział 12. Pan powiedział do Abrama: zostaw twoją ziemię, twój ród i dom twojego ojca i idź do kraju, który ci wskażę. Uczynię cię bowiem wielkim narodem, będę ci błogosławił i uczynię cię sławnym, będziesz błogosławieństwem. Będę błogosławił tym, którzy ciebie będą błogosławić, a tym, którzy tobie źle życzą, będę złorzeczył. Przez ciebie otrzymają błogosławieństwo wszystkie ludy ziemi. Abram poszedł zgodnie z poleceniem Pana, a z nim poszedł też Lot. Abram miał 75 lat, gdy opuścił Haran. Wziął on swoją żonę Saraj, swego bratanka Lota i cały dobytek, którego się dorobili, oraz służbę, którą nabyli w Haranie, i wszyscy udali się w drogę do Kanaanu. Abram wędrował przez kraj Kanaan do miejsca koło Sychem, aż do dębu Mamre. Mieszkali tam wtedy Kananejczycy. Pewnego dnia Pan ukazał się Abramowi i powiedział: Twojemu potomstwu daję ten kraj. Abram zbudował w tym miejscu ołtarz dla Pana, który mu się ukazał. Stamtąd udał się ku górom na wschód od Betel i rozbił namiot między Betel na zachodzie i Ai na wschodzie. W tym miejscu również zbudował ołtarz dla Pana i odtąd wzywał jego imienia. Abram zmierzał coraz bardziej w stronę Negebu. Po pewnym czasie nastał głód w tym kraju. Wtedy Abram udał się do Egiptu i tam się osiedlił jako cudzoziemiec. W kraju Kanaan panował bowiem dotkliwy głód. Gdy zbliżał się do Egiptu, rzekł do swojej żony Saraj: Słuchaj, wiem dobrze, że jesteś piękną kobietą. Gdy ujrzą cię Egipcjanie, pomyślą, to jego żona. Wtedy zabiją mnie, a ciebie zostawią przy życiu. Mów więc, proszę, że jesteś moją siostrą, aby mi się dobrze wiodło dzięki tobie i bym pozostał przy życiu. Gdy Abram przyszedł do Egiptu, Egipcjanie zobaczyli, że jego żona jest bardzo piękna. Ujrzeli ją też urzędnicy faraona i chwalili ją przed nim. Zabrano ją więc do pałacu faraona, Abramowi zaś hojnie za nią wynagrodzono.
Dostał bowiem owce i kozy, woły i osły, sługi i służące, oślice i wielbłądy. Pan jednak zesłał na faraona i jego dom ciężkie plagi z powodu Saraj, żony Abrama. Faraon wezwał więc Abrama i rzekł: Dlaczego tak ze mną postąpiłeś? Czemu mi nie powiedziałeś, że ona jest twoją żoną, lecz mówiłeś, że jest twoją siostrą? Wziąłem więc ją sobie za żonę. Teraz jednak oddaję ci twoją żonę, weź ją i odejdź. Faraon rozkazał swoim ludziom, aby odprawili Abrama wraz z żoną i wszystkim, co posiadał.